Cześć! Dziś wyjątkowo wyłamuję się trochę z klimatu stricte rowerowego, bo mam dla Was rękawiczki, które teoretycznie są narciarskie, co więcej, przetestowałem je w ostatnie dwa dni w warunkach, jak widać, typowo narciarskich. Ale jest to fajny patent, który myślę można również spokojnie zastosować na rowerze. Oczywiście tak gruba rękawiczka bardzo utrudnia manipulację biegami, ale z drugiej strony zgrabiałe na sztywno palce, w których nie macie czucia, też w zasadzie uniemożliwiają zmianę biegów jakąkolwiek. W związku z czym jednak ciepła łapa, nawet w grubej rękawiczce, to jest chyba lepsze rozwiązanie niż skostniała, zamarznięta, boląca, zimna łapa, w której nie macie czucia i którą ciężko jest hamować i zmieniać biegi. Rękawiczki Ziener Heat Generator, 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 wszystko jedno, z baterią wmontowaną. To jest coś, co budziło moją wesołość przez cały czas, jak mieliśmy je w sprzedaży. One mają trzy biegi pracy. Na czerwono to jest full, na zielono to jest pierwszy bieg, na pomarańczowo to jest drugi bieg. Wyłączamy je przytrzymując i wtedy się nie świecą. Te pracują dzisiaj od dziewiątej rano. W zasadzie cały czas chodziły na pierwszym albo drugim biegu. Prawa rozładowała się już bardziej, już mruga na czerwono sygnalizator, że bateria się kończy. E, dlatego, że prawą ściągałem co chwila do robienia zdjęć i marzła mi, więc na full ją potem dogrzewałem. E, jedynym minusem w zasadzie tych rękawiczek, który na razie odkryłem, jest ich cena, bo katalogowo kosztują około tysiąc sto złotych. Lekko patologiczna cena za rękawiczki. E, tutaj macie kabel, którym podłączacie pakiet baterii. E, pakiet baterii to może być potencjalnie drugi słabszy trochę temat, bo jest to taka bateria fabryczna teoretycznie Zinera siedem i pół wolta, dwa tysiące sześćset miliamperogodzin, dziewiętnaście i dwie watogodziny. No, całkiem sporo prądu się w niej mieści. I ten pakiet jak się zużyje, albo zgubi, albo zniszczy, albo uszkodzi, to może być trudny do dokupienia. Ale generalnie, co chciałem wam powiedzieć, rękawiczki na maksa robią robotę, bo dzisiaj jest relatywnie zimno, co zresztą widać chyba po, po zamarzanych wąsach i brodzie. A jednak, mimo że wyciągałem łapę gołą i wkładałem skostniałą do rękawiczki, to ona mi się od razu szybko nagrzewała. Także jeżeli szukacie, jesteście zmarzluchami i szukacie rozwiązania, jak się ogrzać, to ciuchy i właśnie akcesoria dogrzewane elektrycznie mogą być tu rozwiązaniem. W sumie trochę żałuję, że dopiero e, po czterdziestce udało mi się odkryć, <laughs> że istnieją takie rzeczy i że tak fajnie działają. I powiem wam szczerze, że rozważam nawet dokupienie na przykład kamizelki grzanej elektrycznie. E, nawet robiłem wstępny research, jak to wygląda, ale e, większość poza jakimś modelem Makity za osiemset złotych, to większość była po dwie, trzy stówki i trochę się martwię, czy takie tańsze kamizelki na przykład się nie swajczą przy ładowaniu albo przy używaniu.
Albo jak coś innego dziwnego z nimi się nie stanie. Tym niemniej polecam Wam takie rozwiązanie jak właśnie grzane rękawiczki, może nie od razu model za tysiaka, tylko poszukać na rynku czegoś ciut tańszego, bo naprawdę cały dzień jeżdżenia na nartach czy długa trasa na rowerze w zimnym, a w ręce jest Wam ciepło. Tyle na dzisiaj ze stoku narciarskiego. Tym razem zresztą na kanał wleci cały film, albo już wleciał z Snow Expo. Pewnie wleci później, bo będzie wymagał więcej montażu. Także zapraszam Was potem do obejrzenia relacji ze Snow Expo. Jeszcze dwie edycje w tym roku w Zieleńcu i w Wiśle, w styczniu i w lutym. Dzięki, do zobaczenia na nartach lub na rowerze albo w kolejnym odcinku. Hej!